Wiatr z północy, a to jest południowa strona. I jest komin, nawet dwa. I z jednego leci dym, bo się w nim pali w tym momencie. Teraz zagadka, z którego? No. Z tego nie, bo tu nie ma pieca. O. Nie ma. A tu coś huczy. Huczy i buczy, czyli się pali. Tak? Pali się? Pali się. Jest rura do komina. Jest, ale jej nie widać jej. Niedawno rozpalone. Na piecu 40 parę stopni. Piec. Zębiec. Taki oto zalety ma jakieś. Jest to 25 kilowatów. Taki oto piec. Huczy i buczy. Ale gdzie te kurcze spaliny są? Nie widać. Wiatr jest. Dymu nie ma.
Ani okruszyny dymu.